Dlatego Bydgoszcz wspiera i będzie wspierać rozwój gospodarczy.
Pomyśleliśmy sobie, że skoro powierzono nam tak ważną misję jak budowanie tak naprawdę nowego, nowego fragmentu miasta, a być może też nawet położenie kamienia węgielnego pod, pod początek nowej historii przemysłowej, to stwierdziliśmy, że może chcielibyśmy się podzielić tą pracą również z mieszkańcami Bydgoszczy, którzy, jak, jak słusznie podejrzewaliśmy, okazali się zainteresowani wzięciem udziału w konkursie. I taka, taka jest geneza tego konkursu. Można powiedzieć, że w ten sposób, bo już, już wiemy, że, że ulice znalazły swoich patronów i zostały nazwane nazwiskami znanych przemysłowców, inżynierów, osób, które przyczyniły się do gospodarczego rozwoju Bydgoszczy. Można powiedzieć, że historia zatoczyła pewne koło. W momencie, kiedy miasto otwiera nową kartę w swojej gospodarczej historii, możemy oddać czy uhonorować w jakiś sposób osoby, które wcześniej przyczyniły się do rozwoju gospodarczego naszego miasta.
Ja jako radny tego miasta wyrażam ogromną satysfakcję, że no po wielu perturbacjach, bo każde nowe dzieło napotyka na przeszkody, wreszcie ten park jako spółka funkcjonuje bardzo dobrze. Jest bardzo młoda załoga, zresztą widać tutaj po panu prezesie, po współpracownikach. I ta młoda załoga ma bardzo dobre pomysły. Jeden właśnie z tych pomysłów było włączenie mieszkańców miasta w tą sferę symboliczną tej przestrzeni, a sferą symboliczną są nazwy ulic.
Wziąłem w konkursie udział zupełnie przypadkowo, czytając na jakimś forum internetowym informację o właśnie nazwaniu ulic w Bydgoskim Parku Przemysłowo-Technologicznym. Postanowiłem napisać bardzo szybko propozycję nazw, były spójne logicznie, wysłałem, no i zostałem wyróżniony.
I włącznie z perfekcjonami tak postępowali.
Mm, Bo ja się czuję bydgoszczanką i bardzo lubię swoje miasto. I doszłam do wniosku, że to jest idealna okazja, żeby e, coś może mieć tutaj swojego takiego, bo byłoby mi bardzo przyjemnie, gdyby ktoś wybrał nazwę ulicy, którą wymyśliłam i mogłabym zabrać swoje dzieci e, i to im pokazać.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o kolejne nazwiska, Hermann Franke, no to jest właściciel, były właściciel destylatorni spirytusu, wytwórni likierów, zakładów kąpielowych i tartaków.
No, zainteresowanie było ogromne. Naprawdę wielu bydgoszczan, zwłaszcza młodych, co jest no, niezwykłe, dawało swoje propozycje. I z tych propozycji staraliśmy się wybrać Bohaterów, naprawdę bohaterów bydgoskiego przemysłu, godnych kultywowania, godnych pamiętania o nich.
No, niewątpliwie jest to dla mnie duży zaszczyt i będę odczuwał przyjemność zawsze wtedy, kiedy będę podróżował po, na, na terenie Bydgoskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego.
Uważam, że każdy powinien swoje miejsce urodzenia, miejsce pobytu, miejsce zamieszkania chwalić i działać na rzecz tej małej społeczności, w której się mieszka.